Siema widzowie, z tej strony Naoto, a dzisiaj kolejny odcinek z Bloons Tower Defense 6. I dzisiaj sobie pomyślałem, że może zrobimy tego Monoglacial Paragon. Co wy na to, widzowie? Gram po hiszpańsku, nie pytajcie dlaczego. Tak po prostu, bo chyba Odyseję, a nie, nie mam zrobionej. A wiecie widzowie, moja Odyseja wygląda tak, że ja na modach wszystko robię, nie? Ale co za mapa? O, co to gówno. Dobra, nie, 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 my się w to nie bawimy. A słuchać grę w ogóle? Podgłośnie. O, na 6. Żeby nie było, widzowie, żeby nie było. Dobra, jaka mapa? Skoro lodowy, no to albo ta, albo ta, ale myślę, że ta. Czy się na difficile, difficile, tak. W ogóle widzowie, jak pewnie słyszycie, jest nowy mikrofon, no. Możecie ocenić, powiem wam, jak wam się podoba. Według mnie, no, progres w porównaniu do tamtego, nie? Słychać różnicę, widzowie. Dobra, postawimy sobie oczywiście Free Dart Monkey, bo Ice Monkey sam teraz nie da rady. Ja myślę, że najpierw zrobimy go, że mógł być kamuflaż i metalowe, nie? To chyba będzie git według mnie. I ogólnie tak. Tutaj, że dwa razy robię, no to to bierzemy chyba, tak mi się zdaje. I chyba już szybciej nawet strzela. No nie wiem, na początku będzie to ciężkie, no bo on, dopóki nie kupię niektórych ulepszeń, to on mało damage'a robi. Ale widzowie, spokojnie, za chwilę sobie postawimy kolejnego, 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 jeszcze bardziej kolejnego, nie? I styknie. Będzie git. Pomyślałem, że zrobię dzisiaj Ice Monkey Paragona, bo jest zimno, dlatego czemu nie Ice Monkey? Nie będę go robił 555. Chociaż nie, będę robił 555, co ja gadam? To jest odcinek, że... Przepraszam widzowie, tak dawno nie nagrywałem 555 czy Paragon, że ja zapomniałem, na czym polega ta seria. Ja tu muszę zrobić 555 i potem Paragona dopiero. Co? Ja nie wiem, co ja chciałem zrobić, przepraszam widzowie. Mi się coś ubzdurało. Dobra, no to nie będzie tak jednak ciężko, jak myślałem. Chociaż przeszło nam, ale dobra. W dupie z tym. Myślę, że najpierw... Co by tu najpierw kupić? Myślę, że kupimy jemu Pierce. Zrobimy go na 1-1-1, żeby był trochę lepszy, żeby tu pomagał. On już też robi git w miarę. Oczywiście on misuje. No i oczywiście nie będzie tak dużo kasy, bo przecież mi się wysypał mod. Dlatego widzowie niestety no. Dobra, przyspieszymy sobie czas, chociaż nie wiem, czy to jest bezpieczne. Dobra, jak zrobię tak, będzie git, czy nie będzie? Dobra, bo przechodzi dużo już. Dobra, jak przegram, to trudno. Odnowimy się. On jest git, on wykeruje na razie. No oczywiście jak nie będzie misował. Dobra, teraz. Teraz on będzie tutaj czyścił. Dawaj banany. Kasa, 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 kasa. Oczywiście za chwilę go sprzedamy, nie? On jest tylko teraz, póki Ice Monkey jest do dupy, nie? Bo jego teraz nic nie powinno przejść. No i będzie nam potrzebny Bomoab, nie? Chyba że po prostu kupię Kryokan najpierw. I dopiero później farmę. Dobra. O. Dobra, to kamuflaż. Dobra. Dobra, za chwilę jeszcze mu wioskę dodamy. Tylko tak, więcej kasy. On nie bije Moaba? Serio? No to nie wiem, czy pokonamy Moaba. Pokonaliśmy, dobra, Alfard. O. No to muszę mu kupić. O, teraz będzie bił Moaby, nie? I kupię mu Resquebrajamie... Czekajcie.
Resquebr Jamiento, jakoś tak. Widzowie, ja się uczę hiszpańskiego dopiero od niedawna, dlatego jeszcze nie umiem niektórych słów czytać, nie? Dobra, myślę, że jego możemy sprzedać i po prostu kupimy tutaj wioseczkę. Jego sprzedamy. Możemy to kupić i dać mu primary mentoring, dobra. Biały! O! No, to trzeba mu kupić MIB. No, no, no. To by było, widzowie, nie? No, przychodzą te białe. Dobra, ninja, wierzę w ciebie. Masz. Nie wiem, czy dobrą ścieżkę wybrałem, bo nie patrzyłem, ale trudno. A dobra, cringe, aż mrozi, już robi damage. Jest dobrze. Przyspieszymy sobie trochę czas. I zebry. Oho, no to chyba przegraliśmy. Dobra, chwilę muszę mu pomóc, dopóki nie kupię MIB, tak? Już widzowie, chwileczka i będzie MIB. Moab oczywiście przeszedł. Ty. Ty. Dobra, ale ma MIB. Sprzedajmy to, to. Kupujemy to. Dobra, jeden. Ale on nie bije! Scam. Dawaj! Nie, ceramiki, kurde. Dobra, chwilowo widzę tylko, bo mamy straszne problemy, no. No co mam mu kupić? On jest po prostu do dupy, no. Alchemika mu kupię. Ja muszę kupić ten. Centro de Estudios Planteros. Nie, Plataneros, sorry, widzowie. I gra mi pewnie ścina przez to, że całą noc. Oj, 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 oj. Komputer mi całą noc chodził, bo komputer chodził mi całą noc, bo najpierw pobierałem Assassin's Creed Odyssey, a później grałem w Assassin's Creed Odyssey, tak? Dlatego możliwe, że przez to, bo mój komputer chodzi już od parunastu godzin ciągle. Możliwe, że to to, nie wiem. Damy radę? No dobra, daliśmy, ale ja się boję strasznie, no bo to tak. Dobra, nie będę przyspieszał, bo wtedy laguje. Tak kurde cienko. Jak to sprzedam, to będę miał 5000. Potrzebuję Empalacita kupić. Empalacitita. A! Dobra, muszę na chwilę przyspieszyć. Oj, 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 dobra, nie, nie przyspieszam, widzowie. Poczekajcie, widzowie. No dobra, może teraz nie. Ale zwolnij grę. Jezus, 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 nie, zwolnij to. 3 godziny ciągłego grania w Odyssey na Ultra chyba nie było dobrym pomysłem, żeby nagrywać od razu po tym. Ale dobra, ten odcinek dla was dokończę. No, dam kompowi odpocząć i będę leciał nagrywać na drugi kanał. Dobra, Empalacitita. Teraz będzie lepiej. Dobra, mogę przyspieszyć? Ale F1. Chwila, F, nie, to nie to. Będzie F5 i do Speed 2. Zwolnię jeszcze, o no. To brzmi jak dobry pomysł. To sprzedam. No i muszę też to kupić. Los Bloons reciben un daño enorme mientras están congelados, incluido los clase Moab. Farmy nie sprzedajemy oczywiście, bo farma się bardzo nam przyda, widzowie, żeby mieć jak najwięcej kasy. Bo paragony nie są takie tanie. A ja już wiem, że on na przykład, on nie wytrzyma długo. Niemu będzie ciężko. No dobra, kupimy super Bratizo. Może teraz będzie lepiej. Jeszcze Zero Absoluto. Dobra, jednak najpierw kupię Mercado Central. I myślę, że kupimy Sero Absoluto i potem kupię mu Experienza Primaria. Dobra, ja go też sprzedam. Już jeszcze tylko 2000, widzowie. I znowu zaczyna ścinać grę. Nie wiem, czy po prostu tego nie zatrzymać i nie wznowić później, nie? Chyba tak, widzę, zrobię. Także ja chyba dla was teraz kończę. I nie wiem, czy się nie widzimy po prostu za chwilę. Tak mi się zdaje, że tak będzie git chyba. No bo widzicie, no to nie ma sensu, nie? Dobra. Inicio. Czy to się zapisało w ogóle? Tak, no dobra. To widzowie, to ja się z wami widzę za pół godziny, a dla was dosłownie za chwilkę. Do zobaczenia za sekundę. No cześć widzowie, witam was z powrotem jakby. No wracam po prostu do was, nie? No bo skończyliśmy, bo mi ścinało gierkę. Ale no, witam was z powrotem i lecimy dalej. Aha, okej. Czyżby reinstall Bloonsów? No bo ja mam świeżo odpalonego kompa. Tak nie powinno być. I mi tak nie ścinało nigdy. Coś jest nie tak. Coś jest bardzo nie tak. I mnie trochę to martwi. No bo widzowie, zobaczcie, że jak ja przyspieszę, to... Chwila, teraz nie. No bo to jest na zwykłym tempie, nie? Tak. To nie wiem, szczerze mówiąc, czemu tak jest. Ale wiem, że muszę farmę kolejną dołożyć. Bo jedna farma nam nie da. Ilu? 650 tysięcy nam nie da. Tylko dobra. No i już zaczyna ścinać. Nie wiem, co się dzieje, szczerze mówiąc. Ale to tylko przy Ice Monkey. No niestety widzę, będzie lekko ścinać na tym odcinku, ale ja nic na to nie mogę poradzić, ja nie wiem, co się stało. No zobaczcie to! To jest 1 FPS na sekundę? No może nie jeden, 5, 2, 3, nie wiem. No nie, no to się nie da. Ja wyłączyłem, widzowie, teraz prędkość szybką. Coś mega złego się dzieje. Nie wiem, martwi mnie to, że tylko Bloonsy mi się tak w sumie ścinają, bo widzowie, odpaliłbym teraz Assassin's Creed Odyssey, która no ma wielki świat i jest też mega wymagające i nic by się nie działo, a tutaj widzicie, że się ścina. Ja mam podejrzenie, że przez Sero Absoluto, w sensie przez to. No widzicie, no to się nie da grać nawet. A ja wiem przez co. Widzicie to? Chwila. Te shards jakby na blunach. Przez to. To jest na stówę przez to. Dobra widzowie, ja myślę, że on już jest ulepszony na maksa. Nie ma sensu patrzeć, jak on sobie tu poradzi. Ja bym przeskipował od razu do rundy 99, czyli setnej, czyli BAD. I ja już widzę, że on przeciwko BAD sobie nie poradzi. Oczywiście nie mam jeszcze kasy na Paragona, ale jeszcze przetestujmy. No i nie dał sobie rady. Dobra, to widzowie, ja zbieram kasę i widzimy się z Paragonem. Aha. O, działa, dobra. Siema widzowie i mamy kasę już, także sprzedajemy jego. Jest runda 99, czyli w sumie setna chyba. I kupujemy Paragona. Kupujemy 0 Kelvin. A, bo wyłączyłem efekty. No to włączę. Mam nadzieję, że nie będzie lagować. I ustawimy go na setny poziom. No i dobra, no puśćmy grę mu. O, kasy. Zwolnię na razy 3 i puszczę. O, no właśnie. A, muszę ten. Dobra. No i on se radzi na spokojnie, nie? Przyspieszę, bo chcę zobaczyć, czy on też będzie ścinał. A gdzie był BAD?
A, bo on pokonał BAD, no tak. Jest, zapomniałem. No widzicie widzowie, on sobie radzi na chillku. Już ma 2 miliony damage'a. To możemy sprzedać w sumie. Alchemika też możemy. Farmę niby też możemy. No i sprzedam, czemu nie. Nie będziemy potrzebować kasy. No i co? Zwykły Ice Monkey 555 nie dał rady rundzie setnej nawet. A ten daje radę już na rundzie nawet 113 widzowie. Także ja myślę, że jest dużo lepszy. No co widać zresztą. I myślę, że nie ma sensu tutaj czekać, tak? I myślę, że kipujemy do 139 i zobaczmy. Na spokojnie, bez w ogóle żadnego oporu. Dobra, drugi BAD. Nic, nic. On sobie BAD tak o. Czekajcie. Ja nie umiem strykać palcami. Ale tak po prostu się rozwala, nie? On to w dupie ma. Ewentualnie mogę... To był chyba ten paragon. Tak, to ten? Nie, czy będzie ten. Jeżeli ktoś się zna na Bloonsach, to chyba wie, o co mi chodzi. Chociaż nie wiem, czy to dalej działa. Ale powinno działać. Czekaj, w sensie nie wiem, jak działa to z modami, ale nie zrobię, bo nie mam expa. Ale któryś paragon, albo ten, bumerang, albo no, zwykła małpka, po prostu dawały bonus każdemu innemu paragonowi. W sensie każdej małpce klasy tej podstawowej, czyli też no paragonom w sumie. A jak widzicie, on sobie radzi na spokojnie. Ja myślę, że można nawet rundę 200 zobaczyć. A już małe problemy, ale widzicie, czy duże? W sumie duże, bo jak już długo przejdzie, to już dupa. Fortyfikowane też już mu ciężej idą. I zobaczcie widzowie, teraz tam był problem jakiś z tym, że on tak lagował, bo zobaczcie, tutaj jest dużo więcej jakby takich pocisków i nie laguje aż tak. No tam coś było nie tak. A runda 204 i on dalej ciśnie, on dalej ciśnie. 60 milionów damage'a. Także ja uważam, że jest dużo lepszy, co widać zresztą. Ale czemu taki problem z ZMG? No nie, no tutaj nie piszę nic, że ma jakąś taką umiejętność, że nie wiem. Chociaż mi się wydaje, że jak jest to, to jest dużo lepszy niż jak tego nie ma. Czyli im więcej atakuje, tym jest lepszy. Tak mi się wydaje, że tak to działa. Nie mam wody, widzowie. Zawsze piję wodę na odcinkach, teraz wody nie mam. Tragedia. A jak widzicie, dajemy sobie radę. Tak, ufortyfikowane są już małym problemem, ale i tak dajemy radę. A co jak postawię tutaj ten? A, nie tak. To tak, to tak. Chyba to też mogę. To i to. Oj, co teraz? Dam na inteligentę. Jakoś mało ich wysyła. Ojoj. Ale dobra, widzowie, zobaczcie, jaka runda. Ja myślę, że dobrze sobie radzi. Dlatego nie wiem. 2, 3, 9. Czyli runda 240. No nie wiem, jak na moje, to radzi sobie bardzo dobrze. A to sprzedam w sumie. Chociaż... Ale zobaczcie widzowie, przeszło go, a i tak dał radę. Ale za chwilę przegramy jakoś, no, bo już mu przechodzi bardzo. I już coraz bardziej gra się ścina. Zobaczcie, że on z pojedynczymi ma problem. O Jezu, tu coś się stało. Ciekawostka w ogóle, pierwszą część odcinka nagrywałem wczoraj. Bo widzę, po tym jak... Oj, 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 oj. Nie no, damy radę. Po tym jak nagrałem dla was wczoraj pierwszą część, to usnąłem. I nie nagrałem już. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Runda 246.
I dopiero teraz przegraliśmy. Ja uważam to za git wynik w sumie. Jak no to jest Ice Monkey, tak? O, nie odebrałem nagrody w ogóle. Hailey Piloto. Ale dobra, runda 246, a zwykłe 555, runda sutna, sutna, Jezu, <laughs> sutna, setna. To był chyba najgorszy wynik w ogóle. Tak mi się zdaje, widzowie, nie? No jakby runda setna dla 555 to jest strasznie. No ale dobra. Ja jeszcze sobie szybko poziom wbiję. No, tak mi się zdaje, że wbiję. Sauda. Okej. Alchemista. Nie wbiłem, no to jeszcze raz. Bo chcę nowy poziom. O. Nie! I dupa. Druida dostałem. Dosłownie druida. Ja to. Tu Facil. One Red Bloon. Dobra. Ustawiamy Saudę. Mono Mortero. Jest. Plus one Nivel. 137 już. Nieźle, nieźle. Dobra. Co ja chcę? El Impacto del Tiro Momas. Dobra, dobra, rozumiem, nie? Rozumiem. Czy militar? Teraz pytanie, co ulepszyć? Nie no, Primario chyba dokończę. W ogóle, widzowie, pozbieram kasę, żeby w końcu kupić Corvusa, Brickella, tam Brickell i Adorę, bo tylko tych trzech bohaterów mi brakuje. No ale to tyle. I będę miał każdego bohatera. Jest Odyseja, który myślę, że sobie zrobię, bo widzowie, patrzcie, ja mam 112, a wejdziemy w Monos, chyba, Mascotas, jest! Carpincho Druida! Este Carpincho siempre le cubre las espaldas al druida. Santa con nosotros, Carpincho, Carpincho, Carpincho. Ja to kupuję. Jerzyk! Dla tak shootera. O, piękne. Chyba że coś, co jest ograniczone. Nie no, Carpincho druida, nie? Wygrywa. Wygrywa, widzowie. Chyba że tutaj coś mi się spodoba. Nie wiem, to już sam decyduję, widzowie. A teraz siemano.